Znamy już składy naszych drużyn. Ja jestem kapitanem twojej. To znaczy, że na czas tej walki masz się mnie słuchać. Jasne? Przeciwną drużynę poprowadzi Palmerin de Launfal. Tą potyczką mamy upamiętnić bitwę pod Lisimi Dołami z 1218 roku, kiedy zbójecka Hanza południowców pod wodzą Halara Brunatnego napadła na Toussaint, a dzielni rycerze odparli atak, tworząc precedens. Od tamtej pory aż do dziś błędni rycerze strzegą granic księstwa. Palmerin wyciągnął krótszą słomkę, więc jego drużyna wcieli się w ludzi barbarzyńcy Halara. Jakieś pytania?
Niep.
Żadne. Nie sądzę, żebyś nam się na coś przydał. Jako wiedźmin nie masz pojęcia o rycerskiej walce.
<laughs>
Ale przynajmniej postaraj się nie przeszkadzać.
Zakład, że jako ostatni będę stał na nogach?
Już czas, panowie. Bierzemy broń i ruszamy do boju.
To nie powinno być trudne.
Witajcie, cni rycerze, i panie, i panowie.
Ten ma dobre rymy.
Przed nami widowisko.
<laughs>
To walki drużynowe. Dwa butne są zastępy, pokoju nie ma między nimi. Bić będą się tak długo, aż jedni zlegną wprost na ziemię. Kto cnót nie uszanuje, kto cios zada nieczysty, ten hańbą się okryje, a wstyd będzie wieczysty. Rycerze się szykują, a mnie niech wolno będzie pozdrowić zwłaszcza panie, co siedzą jak na grzejniku. Ta walka zdecyduje, kto stanie do finału, a komu jeno smutek przypadnie do udziału.
Nie mi. No, mam nawet swoją własną drużynę. Choć i tak większość ubić będę musiał ja pewnie zdziałać.
Rozpoczynamy! Już dłużej nie czekamy!
Dajesz! Wymiatam. Bitches! Leżysz.
I jeszcze tylko...
No super, i zostałem sam.
Samochód! Straszliwy cios zadany jak w samo serce
Oni nikogo nie załatwili, wytyfy. Wszystko za nich muszę robić, tak jak mówiłem. Wiedziałem. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. No. Damy radę. Tak łatwo mnie nie pokonacie. Śmieszne rycerzyki. <laughs> Ha, podhajczyłem go.
Prędzej z prawej, teraz!
No, już tylko dwóch. Dobra, nie masz szans, koleś. Nie ze mną, motherfuckerze. Woo! Koniec. Zwycięstwo. Chociaż nie sądzę, żebym dostąpił zaszczytu zmierzenia się z tym czarnozbrojnym rycerzem.
Tak pięknego boju od lat nie widział świat!
W końcu zrypałem pierwszą konkurencję.
Rycerze na arenie ścierali się aż strach!
No ale zobaczymy, może jeszcze będzie jakaś mała szansa.
Zwycięzca, jak to w życiu, jest jeden spośród dwóch. Dziś wygrał ten najlepszy. Pochwalmy go, co tchu! Palmerin de Launfal i Gregoire spod Gorgony. Dwaj rycerze męscy walczyć będą ze sobą o tytuł zwycięzcy.
Aha.
Do ostatecznej walki nie stanie Geralt z Rivii. Nadzieję wzbudził gorąco, lecz punktów zdobył niewystarczająco.
A, niestety.
Na resztę zaś rycerzy, strudzonych długim bojem, czekają ich namioty i boskie napoje.
Ech.
Cóż, tamten rycerzyk w czarnej zbroi może się cieszyć, że na mnie nie trafił, bo źle by się to dla niego skończyło. <laughs> No trudno, no nie tym razem. Bywa. Ale do rozwikłania mamy ważniejszą sprawę niż turniej. Musimy uratować Vivienne, więc teraz już żaden turniej nam w tym nie przeszkodzi. Wszystko jest już rozstrzygnięte. Możemy doprowadzić tę sprawę do końca.
Witaj, pani. Zdecydowałaś się na którąś metodę?
Tak. Podtrzymuję wszystko, co wcześniej powiedziałam. Nie chcę nikogo narażać. Wybieram metodę z jajkiem. Jeśli to ma być jajo wilgi, to wiem, gdzie go szukać. Na mojej polanie jest jedno gniazdo. Możesz mi wytłumaczyć, na czym dokładnie będzie polegał rytuał?
Jasne, ale najpierw chcę ci jeszcze coś powiedzieć. Uważam, że powinniśmy najpierw spróbować tej drugiej metody.
Mówiłam ci już, to wykluczone.
Daj mi dokończyć. Ta druga metoda jest zawodna. Po prostu może się udać, albo nie.
Uda się! Ja cię uratuję, o piękna Vivien!
<laughs> Rycerz w lśniącej zbroi.
Co ty tutaj robisz, rycerzu? To prywatna rozmowa.
Guillaume.
On nie jest twoim wrogiem. Ma dobre intencje. Słusznie się domyśliłaś, że to on dał mi zlecenie, ale dlatego, że chciał ci pomóc.
Nie gniewaj się, pani. Nie jesteś sama. Ja o wszystkim wiem.
Powiedziałeś mu?
Wiem, że jesteś obłożona klątwą i że twój stan się pogarsza.
Nic nie obiecywałem w tym kierunku. Powiedział Geralt wyraźnie, że jeżeli zajdzie taka potrzeba i konieczność, to komuś powie.
Rozumiem, jak się czujesz. Moja stryjeczna ciotka, hrabina de Launfal, zapadła kiedyś na dziwną chorobę, która zaczęła ją toczyć od środka.
Tak też zrobiłem.
Czuła się coraz słabiej, gasła w oczach. Pamiętam, jak mówiła, że najgorszy jest nie ból, tylko to, że traci panowanie nad własnym ciałem. Była taka bezradna. Boję się, że ty się czujesz podobnie. Wiedźmin powiedział, że możemy spróbować przenieść twoją klątwę na mnie. Ja chcę to zrobić, Vivien.
Dlaczego?
Odważny chłop.
Bo cię kocham. Na turnieju mogłem zginąć. Chciałem pokonać dla ciebie Szarleja, ale sam już rozumiem, jaki byłem głupi. Narażałem się bez sensu. A teraz mogę zrobić dla ciebie coś prawdziwego.
Ja nie chcę nikogo obarczać tą potwornością. Widziałeś przecież, jak to wygląda. Wiedźminie, mówię do ciebie, bo jesteś starszy i, mam nadzieję, bardziej rozsądny. Sądzisz, że to dobry pomysł?
Prawdę mówiąc, nie wiem.
Szkoda mi też trochę Guillaume'a.
Tłumaczyłem już wam obojgu, że nie potrafię przewidzieć do końca skutków rytuału.
Nie wiem konkretnie, jak mam to rozegrać, ale no chyba warto spróbować.
Ale w jednym Guillaume ma rację.
Może wszystko się dobrze skończy.
Rzeczywiście. Do tej pory narażał się dla ciebie kompletnie nieodpowiedzialnie.
Słyszałaś opinię Wiedźmina. Vivien, zróbmy to razem.
No dobrze. Byłam gotowa na śmierć. Tym bardziej jestem gotowa spróbować czegoś szalonego. Jedziemy nad moją sadzawkę w lesie, tak?
Skoro wszystko już ustaliliśmy, to nie ma co tracić czasu.
Jedziemy od razu.
Jedziemy.
Ruszajmy zatem. Oby się to dobrze skończyło, kurczę. Jak nie Vivien, to i Guillaume'a byłoby szkoda. No zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Już niedługo powinno wszystko się wyjaśnić. <clears throat> Dość długa i bardzo rozbudowana jest ta misja poboczna. Czuję się, jakbym przechodził jakąś główną część fabuły. Świetnie jest stworzona.
Ta twoja ciotka.
Jeżeli choć
Co się z nią stało?
Umarł.
mała część będzie tak dobrze wyglądać jak to, to wow. Naprawdę wow.
Giń, bestio!
Znowu te pantery. Fuck. A ja nie mam nawet miecza na potwory. <clears throat> No. Do 44 jeszcze trochę. Dobra, na razie zostawmy tak jak jest. <clears throat> Jedna głupia pantera nam tym nie przeszkodzi. No to do rzeczy. No i już jest w swojej postaci.
No, tak właśnie wyglądam. Jeszcze możesz się wycofać. To żaden wstyd.
Nie wycofam się. Jeśli ty sobie radzisz, to i ja dam radę. Zresztą wcale nie jest tak źle. Dla mnie i tak jesteś piękna.
<laughs> Zakochany po uszy, co?
Oj, nie gadaj bzdur.
Oj, jakie łapy.
Teraz zamknijcie oczy i nie ruszajcie się.
Ajejaj. No, Geralt, nie spieprz tego.
Guillaume?
Tak, ukochana?
Jeżeli skończysz tak jak ja, to chciałam, żebyś wiedział, że nie zostawię cię.
O.
Wyobraźcie sobie swoje odbicia w wodzie. Skupcie się na tym. Tylko na tym.
O, coś się dzieje.
Teraz otwórzcie oczy.
Wow. Co się stało?
Zaraz. To chyba zadziałało.
Zadziałało? Vivien jest cała, Guillaume. Ej, też jest cały. Udało się.
Jak się w ogóle czujecie, co? Guillaume, coś się zmieniło?
Huh.
To było, jakby mnie ktoś walnął taranem. Ale poza tym w ogóle nie czuję się inaczej. Tylko skóra mnie trochę swędzi. Jesteś pewny, że to się udało?
Tak, coś się na pewno wydarzyło. Gdzieś pod tą sadzawką musi być intersekcja. To silnie magiczne miejsce. Zresztą popatrz na Vivien.
Ojej, udało się. Naprawdę udało się bardzo dobrze skończyć to. To była bez wątpienia dobra decyzja z tym rozwiązaniem tej sprawy.
Co dalej?
<laughs> To już nie moja sprawa.
Tak, no nie moja sprawa. Niech robią co chcą.
Teraz to już wasza sprawa.
Mogą być szczęśliwi.
Życzę wam, żebyście odtąd mogli rozwiązywać swoje problemy bez udziału Wiedźmina. W każdym razie obserwuj się uważnie. Gdybyś zauważył jakieś niepokojące objawy, zgłoś się do mnie.
Jasna sprawa.
No, nie zapowiada się, żeby coś złego się mu stało.
Dzięki. Proszę, oto twoja zapłata.
Wszystko się dobrze.
Będę mogła wreszcie chodzić na bale albo wyjechać gdzieś daleko.
O, i nieźle rzucił mamoną.
Jesteś wreszcie wolna. Jak ptak.
<laughs>
Zabawny jesteś. Nie zauważyłam tego wcześniej.
Ale chyba nie wyjedziesz beze mnie.
To się jeszcze zobaczy. I ja ci dziękuję, Wiedźminie.
Nie ma sprawy. Bywajcie.
No i byle ona tego Guillaume'a nie zostawiła, biedak tyle poświęcił dla niej. No ale sprawa zakończona. Bardzo fajna misja. Już tęsknię za tymi dwoma. <laughs> Ach. Ach, dobra. Świetna misja. Naprawdę jest. To było wow. Świetna przygoda. Ale cóż, główna przygoda nadal na nas czeka. Jeden punkt. A co go wydać? Sam już nie wiem, co najlepsze będzie. Ach, te mutageny, to wszystko trzeba też poukładać jakoś przyzwoicie. A tu czerpię tylko z jednego. Żywotność plus 100. W takim razie trzeba coś po prostu no, z alchemii wrzucać, tak? Jeśli kupię to, to wtedy będę mógł wrzucić sobie kolejną część. No nie wiem.
Mutagen z wilkołaka, kuroliszek, wiwerna. Weźmy wiwernę. Żywotność mamy już 150, no. Ale przyda się więcej tego życia. Wrzućmy jeszcze... Wrzućmy tu i mamy żywotność plus 200, o. I to już coś ciekawego. Jeżeli żywotność ma nam wzrastać, to na pewno będzie to bardzo przydatne. Nie wiem jeszcze w stosunku co zrobić co do tych żółtych. Tym żółtym oznaczeniem w tym prawym górnym rogu. Jaki mutagen ja miałbym do tego dopasować? Tak się zastanawiam. No na razie zostawimy to tak, już nie chcę mi się tu główkować. Okej, tu mamy 200, tam 50. Z żywotności jest spoko. Jeszcze kwestia uzbrojenia. No. Kolejnego levelu jeszcze trochę. Corvo Bianco to już nie należy do Krew i Wino. Mamy rycerz do wynajęcia. O! Teraz może jeszcze weźmy się za kontrakty. Mamy ich sporo do zrobienia. No i dużo plusów z tych kontraktów przyjdzie, bo przecież mamy nie dość, że doświadczenie, to i kasiorka. Więc może wypełnimy te kontrakty Camerariusa. Chociaż parę sztuk. Zależy, ile będzie zajmowało to czasu. Warto sprawdzić, na czym te kontrakty konkretnie będą polegać. Także wybierzmy się najpierw do pobliższego punktu.
Jedź, płotka!
Co ta płotka mi zwalnia co chwilę, no? <clears throat> Wcześniej tak nie było, ta płotka jakoś dziwnie się zachowuje.
Na pewien czas z tej fabuły głównej zboczę, ale to tylko ze względu na to, że chcę po prostu być lepiej przygotowany do tego starcia. Jakkolwiek będzie ono wyglądało, na pewno nie będzie należało do tych łatwiejszych, więc... O! Cyklop. O kurde. No dobra, dobra, załatwmy go. Kurde no. Fuck. Oj, nie dam się tak łatwo. Nie ma opcji. <clears throat> Oh yeah. Koszę go. Ten ruch jest niesamowity. Kusza pewnie <laughs> -1, no super. Na pewno tego nie odczuł za bardzo. Dobra, kurde już. Już prawie po nim. Bajo. Ach, chyba nie zdążyłem zebrać. Cholera. Co on robi? Co ty, Geralt, teraz sobie medytację robisz? WTF? Przespał. O. Rozumiem, czekał, aż zejdzie się ludność, tak? Aha, rozumiem, z opuszczonego miejsca zrobiliśmy ponownie zaludnione miejsce. No fajnie. Fajna sprawa. Szkoda, że jakoś się nam nie odwdzięczyli ci ludzie. <clears throat> Ach, jaka piękna pogoda. Jak to wszystko fajnie tu wygląda. Tu sąd naprawdę wygląda bajecznie. Jestem pod wrażeniem za każdym razem, gdy widzę tak piękny dzień.